Cześć, nazywam się Kasia Leszczyńska i witam Was w kolejnym odcinku podcastu Swoją Drogą. Moim dzisiejszym gościem jest lekarz i przewodniczący Porozumienia Rezydentów Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Lekarzy Sebastian Goncerz. Cześć, Sebastian.
Dzień dobry.
<laughs> Cześć, bardzo się cieszę, że jesteś, bo ty jesteś tą osobą, która jest jakby w kręgu tych najważniejszych wydarzeń, które się dzieją tak naprawdę. Jesteś głosem tysięcy rezydentów, ale w zasadzie lekarzy, tak trzeba to nazwać. I jesteś najczęściej w środku tych najważniejszych wydarzeń, które się dzieją od jakiegoś czasu. I jednym z takich wydarzeń była właśnie kampania, którą zaczęliście w listopadzie 2022 roku dokładnie. No to już mamy ponad rok. I stety bądź niestety, nazwa tej kampanii Bezpieczne leczenie, nadal mówimy o postulatach, które nie zostały spełnione. Jakie to były postulaty, jakbyś mógł nam przypomnieć? One są nadal aktualne.
Najważniejszym celem tej kampanii była edukacja. Celem jej to było, żeby wyedukować społeczeństwo, ale też lekarzy co do tego, że w ochronie zdrowia dochodzi do zdarzeń niepożądanych. Dochodzi do sytuacji, kiedy w efekcie pomyłki albo niedopatrzeń pacjent doświadcza uszczerbku na zdrowiu. I jest to temat, który w Polsce w legislacji nie istnieje, nie ma żadnych praw, które jakokolwiek by to rozwiązywało, nie analizujemy tych zdarzeń, nie raportujemy, nie zbieramy o nich informacji. Pacjenci nie mają prawa do kompensacji, a lekarze są traktowani jak przestępcy. I celem było to, żeby trochę wyedukować w tym zakresie i nagłośnić ten temat.
No właśnie jakby takim pozornym rozwiązaniem tego miała być ta ustawa, która weszła, tak, we wrześniu 2023 roku. Przynajmniej oficjalnie to miało być rozwiązanie tego problemu. Mówimy o tej ustawie o jakości i bezpieczeństwie pacjenta. Czy mógłbyś powiedzieć, o co chodzi w tej ustawie, jakby co jako my medycy powinniśmy o niej wiedzieć i jak to wygląda w praktyce? No bo to jest według niektórych polityków spełnienie tych oczekiwań, częściowo przynajmniej.
Wydaje mi się, że jest to ogromnie odległe od spełnienia tych oczekiwań. Myśmy żartobliwie nazywali tą ustawę ustawą o byle jakości i niebezpieczeństwie. Wiele rozwiązań w niej w tej pierwotnej wersji było nieprzemyślanych, błędnych. No po prostu ustawa w naszej opinii o tragicznie nomen omen niskiej jakości. I to, co się udało zrobić, to udało się ją zablokować w Sejmie w pierwszym odruchu.
Mhm.
Tylko to, co potem się stało, to ustawa została podzielona na dwa projekty poselskie. Część rozwiązań w ogóle z tej ustawy wyrzucono, po czym oba te projekty poselskie przeszły. I w efekcie mamy takiego trochę Frankensteina, pociętego na różne kawałki i zszytego z powrotem, który nie odpowiada oczekiwaniom. Ustawa dotyczyła Tylu rzeczy, nie tylko powiązanych właśnie ze zdarzeniami niepożądanymi, ale też dotyczyła autoryzacji, akredytacji szpitali, czyli takich rzeczy bardzo dyrektorskich dotyczących zarządzania, jaki wprowadziła system analizy jakości rzekomy. To, co jest najważniejsze, wydaje mi się, dla lekarzy, dla medyków, to jest to, przed czym udało się nas uchronić poprzez to zablokowanie, mianowicie przed systemem zgłaszania tych zdarzeń niepożądanych, który by wymagał od nas podania imienia i nazwiska każdej osoby uczestniczącej w zdarzeniu, a potem do tych danych ma dostęp Ministerstwo Zdrowia, NFZ, organy ścigania i Rzecznik Praw Pacjenta. I żeby to bardzo, bardzo podkreślić, analiza i raportowanie zdarzeń niepożądanych jest potrzebne, ale docelowo powinno być anonimowe, ponieważ nikomu u szczytu, u władzy, tak naprawdę do tworzenia legislacji i uprawiania polityki w zakresie bezpieczeństwa pacjenta i bezpieczeństwa personelu nie jest potrzebne imię, nazwisko i PESEL osoby, która doświadczyła lub uczestniczyła w zdarzeniu niepożądanym. I to jest to, przed czym udało nam się uchronić. W aktualnej wersji tego, co przeszło, powiedziałbym, że dla lekarzy jest ogromnie istotna jedna rzecz i to jest drugi z projektów poselskich, który wprowadzono. Zmienia ustawę o Rzeczniku Praw Pacjenta i ochronie praw pacjenta, wprowadza system kompensacyjny. Czyli dlaczego to jest ważne? Jeśli wasz pacjent doświadczył zdarzenia niepożądanego, możecie mu o tym powiedzieć, on może zgłosić się do Rzecznika Praw Pacjenta i w wielu wypadkach uzyskać kompensację. I jest to po prostu zjawisko bardzo pożądane, żeby pacjenci kierowali się na drogę pozasądową, żeby dochodzić swoich roszczeń.
Mhm. Słuchaj, zostańmy już przy tym temacie tych działań niepożądanych, bo tutaj zdradzimy trochę, jak w każdym odcinku swoją drogą kulisy. Rozmawialiśmy przed wejściem tutaj na antenę i też wcześniej podesłałeś mi dane, które dla mnie są szokujące. Mianowicie mówimy tutaj o temacie, w którym jesteś na bieżąco i o którym publicznie bardzo szeroko mówisz, właśnie o tych działaniach niepożądanych. I tutaj mam na myśli prezentację twoją z Kongresu Prawa Medycznego, gdzie wspomniałeś o tym, że aż 10%, słuchajcie, 10% hospitalizacji wiąże się z działaniami niepożądanymi. No, dla mnie to był szok, że to jest aż 10%. I no jakbyś mógł rozszerzyć ten temat, zacznijmy właściwie od samego początku. Właściwie czym są te działania niepożądane? O czym my mówimy, co mamy na myśli, mówiąc działania niepożądane?
To tak, jakby w medycynie wykonujemy bardzo, bardzo wiele interwencji i w miarę jej rozwoju tych interwencji będzie coraz więcej. I czasami część z tych interwencji jest wykonana po prostu nieprawidłowo, błędnie.
i ktoś tego nie zauważy. I wtedy, kiedy jest błąd, nikt go nie zauważy, nie zweryfikuje wcześniej i ten błąd dotrze do pacjenta w cudzysłowie, czyli doprowadzi do tego, że pacjent doświadczył jakiegoś uszczerbku na zdrowiu, no to mówimy właśnie o zdarzeniach niepożądanych. Są też innego rodzaju sytuacje, czyli na przykład doszła jakaś pomyłka, ale ktoś ją zauważył w czas, zanim doszło do pacjenta, czy na przykład ktoś pomylił leki, ale albo pacjent, albo pielęgniarka, albo lekarz zauważyli, kurczę, nie wiem, tabletka jest innego koloru.
Mhm.
I pacjent nie zażył tego leku. Wtedy mówimy o takich zjawiskach tak zwanych near miss, czyli jakby o mały włos.
Świetny przykład jest też to toczenie krwi, tak?
Tak.
Że tutaj właśnie, że trzeba sprawdzać te numery na worku i na dokumentach i tutaj to też jest, myślę, dobry przykład, nie? Że wyłapując to, to jest właśnie przykład tego, o czym mówisz, tak? Że pacjent nie miał podanej tej krwi, ale jednak mogło dojść do tego błędu, nie?
Tak. I są też takie sytuacje, w których na przykład zjawisko dochodzi do właśnie do jakiejś pomyłki i ona dotrze do pacjenta, ale no, z różnych przyczyn nie spowoduje uszczerbku na zdrowiu. Czyli na przykład nie podaliśmy tego leku, co trzeba, ale no nie ma żadnej jakiejś ani reakcji anafilaktycznej, ani negatywnego wpływu na zdrowie, czy na przykład tutaj przetoczyliśmy krew nieprawidłową, ale no nie doszło, powiedziałbym, do żadnych powikłań z tego tytułu. Ale jakby skupiając się właśnie na tych konkretnie zdarzeniach niepożądanych, no to na wstępie żadne dane, które podam, nie są z Polski, ponieważ w Polsce nie zbieramy danych na temat czegokolwiek i nie wiemy, co się u nas dzieje w szpitalach, nie wiemy, co się dzieje u nas z pacjentami, chyba że ktoś z własnej inicjatywy wykona jakieś badanie i coś zweryfikuje. Ale szacuje się, że 10% hospitalizacji kończy się właśnie zdarzeniem niepożądanym, jakimś uszczerbkiem na zdrowiu pacjenta. I z tych 10% 8% kończy się niestety zgonem pacjenta. I trzecia taka statystyka procentowa, która jest istotna, to to, że 50% zdarzeń niepożądanych jesteśmy w stanie wychwycić i zapobiec im wcześniej dzięki odpowiedniej polityce bezpieczeństwa pacjenta. Jak to wygląda w przełożeniu na warunki polskie? W 2022 roku mieliśmy 6,9 miliona hospitalizacji. To oznacza 10% z tego 690 tysięcy zdarzeń niepożądanych. 8% z tego to około 55 tysięcy zgonów i 27 tysięcy zgonów, którym można było zapobiec dzięki odpowiedniej polityce. I to są statystyki. To są dane, o których mówi nauka zagraniczna i pokazują one po prostu skalę problemu w liczbach.
Mhm. To teraz w praktyce powiedzmy, że dzieje się to zdarzenie niepożądane, tak? Działanie niepożądane. I co dalej w Polsce? Mówimy teraz o praktycznym aspekcie. Powiedziałeś, że nic się nie dzieje, nie zbieramy danych.
Bo nie mamy żadnego systemu tak naprawdę raportowania zdarzeń niepożądanych, ale w praktyce co się w szpitalach dzieje? Jak się zadziało takie zdarzenie niepożądane?
Może jeszcze tak właśnie jakby system, ta ustawa jakości, ten Frankenstein wprowadził taki rzekomy sposób rejestracji zdarzeń, nałożył na placówki obowiązek lokalnego zbierania i analizy zdarzeń, ale nie wyjaśnił ani jak, ani po co, ani jak to ma wyglądać, tylko jest taki obowiązek, bo ten centralny system zbierania jakby nie istnieje.
Mhm. Mhm. Mhm.
To, co powinno się wtedy wydarzyć, no to przede wszystkim należałoby po prostu porozmawiać z zespołem, przeanalizować to wszystko, zdarzenie w jakiś sposób zgłosić i docelowo powinno ono trafić do centralnego systemu, gdzie jest anonimowo, gdzie jest zarejestrowane i może być wykorzystane do nauki, do zdobycia wiedzy na ten temat. Coś takiego właśnie działa przykładowo w Danii, gdzie oni przez 30 lat funkcjonowania takiego systemu do tej pory zebrali coś koło 150 tysięcy zakodowanych, zanonimizowanych zdarzeń, do których każdy od po prostu najwyższych szczebli organizacji naukowych po koło studenckie jest w stanie ściągnąć i napisać pracę naukową na ten temat.
Mhm.
I tak się poprawia jakość, tak się poprawia naukę.
Mhm.
Tymczasem no, my po prostu tego nie mamy.
No taki banał, nie? Uczyć się na błędach.
Tak, dokładnie. Uczyć się na błędach i to też najlepsze jest to, że jak się mówi, że właśnie dobrze się uczyć na błędach, ale najlepiej się uczyć na cudzych. Nie tych, których myśmy dokonali, tylko na cudzych. I medycyna jest pełna takich rzeczy, no bo skąd wiemy, że pewne leki czy pewne działania mogą się kończyć pewnymi rzeczami? Bo ktoś w przeszłości, próbując tą nową metodę, zobaczył, co się może wydarzyć.
Mhm.
I dzięki temu my nie musimy tego powtarzać, bo na opakowaniu leku mamy wypisane, co się może stać, na co mamy uważać. To jest taka rzecz, do której jesteśmy przyzwyczajeni, ale ona gdzieś musiała powstać.
Mhm. Bardzo często też pada ta nazwa tego systemu no fault, tak? Tutaj też zdradzimy kulisy swoją drogą. Ty wspomniałeś o tym, że ta nazwa jest trochę myląca, że została wprowadzona do naszego środowiska nieco błędnie, twoim zdaniem. Czy mógłbyś też właśnie wyjaśnić, o co chodzi?
Tak.
Bo to jest bardzo często powtarzamy, tak, że chcemy tego systemu no fault.
Tak.
Jakbyś mógł też tutaj, zwłaszcza osobom, które gdzieś zaczynają dopiero drogę zawodową jako lekarze, żebyś mógł nakreślić, o co chodzi.
To znaczy to, do czego ja się głównie odnoszę, to to, że my systemem no fault nazywamy wszystko, co dotyczy tej jakości bezpieczeństwa pacjenta. No ale w rzeczywistości jest to szereg bardzo różnych rozwiązań i konkretnie no fault się odnosi tak naprawdę do pozasądowego systemu dochodzenia roszczeń. Czyli pacjent doświadczył zdarzenia niepożądanego, chce uzyskać jakąś rekompensatę z tego tytułu i ma pozasądową drogę. I w teorii można powiedzieć, że to wprowadziła właśnie ta ustawa o Rzeczniku Praw Pacjenta, która wprowadziła tą drogę.
Mhm.
Tymczasem jakby no, to, czego byśmy chcieli, zawiera szereg innych rzeczy, właśnie na przykład ten system raportowania i analizy zdarzeń niepożądanych i to wszystko tak właśnie można ugryźć właśnie polityką bezpieczeństwa pacjenta, czy just culture i szeregiem tego typu określeń. No właśnie, tak jeszcze bym się skupił właśnie na tej metodzie dochodzenia roszczeń właśnie, że dlaczego to jest tak istotne? Bo w Polsce aktualnie, czy do wprowadzenia tej ustawy była tylko jedna metoda, żeby pacjent miał możliwość uzyskania jakichś pieniędzy, rekompensaty i to była droga sądowa. Procesy trwają 3 do 6 lat. 5% z nich się kończy stwierdzeniem jakby jakiejś winy i aktem oskarżenia się kończy jeszcze mniej. W związku z tym jest to bardzo, bardzo nieefektywna metoda zarówno dla pacjenta, jak i dla lekarzy. Podczas kiedy taki system administracyjny jest w stanie po prostu pacjentowi zapewnić te środki znacznie wcześniej, a lekarz nie ma stresu z tytułu wieloletniego procesu, który no, najczęściej się kończy po prostu umorzeniem.
Mhm. Jakbyś mógł teraz tak podsumować idealnie, jak powinien wyglądać ten system. Mówimy teraz o świecie, kiedy możemy sobie stworzyć system idealny.
Okej.
Czyli bierzemy z różnych doświadczeń innych krajów to, co u nich najlepsze i jak powinien wyglądać ten system raportowania i też korzystania z tej wiedzy o tych błędach i zdarzeniach niepożądanych.
To tak, po pierwsze system kompensacji, który jest możliwie szeroki i pozwala pacjentowi uzyskać rekompensatę w możliwie wielu sytuacjach. Ten nasz aktualny jest bardzo wąski i na przykład jeśli ktoś podpisał świadomą zgodę, na której wymienione są konkretne powikłania, to traci prawo do kompensacji. Osobiście uważam, że nie tak to powinno działać do końca i no po prostu powinniśmy się starać, żeby ten system był możliwie szeroki. Drugim elementem jest nacisk w naszej edukacji, tej kulturze pracy na komunikację z pacjentem. Można oszacować, że około 80% tych pozwów po prostu jest związane z brakiem komunikacji, że nie poświęciliśmy naszym pacjentom dostatecznie dużo czasu i uwagi, skutkiem czego idą na drogę sądową. I pozwolenie nam żeby mieć w ogóle ten czas i mieć umiejętności, żeby z nim porozmawiać, jest tutaj kluczowe. Kolejnym aspektem właśnie byłoby to raportowanie i zbieranie i analizowanie danych o zdarzeniach niepożądanych.
Też lokalnie, ale centralnie.
Tak. I właśnie ten system musi zawierać dwa aspekty, czyli lokalny, żebyśmy mogli w zespole przedyskutować sobie. Słuchajcie, wczoraj na dyżurze wydarzyła się taka, taka sytuacja, na przyszłość zapamiętajcie, żeby robić to, to i to.
Mhm.
I korzystamy z tego przykrego doświadczenia, też okazujemy wsparcie osobie, która uczestniczyła w tym, naszym kolegom i koleżankom zespołu. No a wyżej dane oczywiście, tak jak podkreślam, w sposób anonimowy trafiają wyżej, gdzie Szeregu organizacje zarówno państwowe, jak i pozarządowe są w stanie wykorzystać te dane celem stworzenia raportów, analizy, jakiejś naprawy, wprowadzenia nowych wytycznych.